Witajcie. Dzisiaj taki temat o celu ludzkiego życia. Co jest celem, jaki jest sens ludzkiego życia? Po co żyć? Czy opłaca się żyć? Czy warto żyć? Dlaczego żyć? Czasami mamy różne jakieś takie sytuacje, które powodują, że zaczynamy rozmyślać na takie właśnie tematy. Jak biegniemy w takim zapętleniu, wykonując mnóstwo różnych obowiązków, pracując, nie myślimy o takich po prostu ważnych tematach. Natomiast jak mamy odrobinę czasu, coś się wydarzy w naszym życiu, zaczynamy rozważać, o co w tym wszystkim po prostu chodzi. Jaka powinnam po prostu być, jaka mam być, o co ja mam po prostu zdobyć. Czy po prostu chodzi o to, żeby mieć dużo różnych takich fajnych rzeczy, konsumować je na różne sposoby, różnymi zmysłami, zjeść, wydalić po prostu ileś orgazmów, ileś po prostu podróży, ileś po prostu mieszkań, takich innych sytuacji, relacji. O co w tym wszystkim po prostu chodzi? Różne rzeczy przemijają, to ciało też przemija. Co jest tą taką niezmienną rzeczą, która trwa? Autorytety upadają. Czasami wierzymy różnym osobom, a później się okazuje, że ten ktoś okazał się osobą kompletnie niegodną zaufania, bez zasad moralnych i cała ta wiedza powoduje, którą ta osoba, załóżmy, reprezentowała, sytuacja, rzeczy, które ta osoba mówiła, zaczynamy po prostu poddawać w wątpliwość. Jak to sobie wszystko po prostu poukładać? Na ogół każdy z nas wchodzi w życie z entuzjazmem, mając nadzieję na szczęście, na zadowolenie. I poprzez różne doświadczenia, poprzez różne sytuacje doświadczamy czasami porażki, czasami po prostu mamy trudne relacje, związki, jesteśmy poranieni, jesteśmy wypaleni poprzez naszą pracę, chęć osiągnięcia czasami dużych zysków. I zastanawiamy się, co dalej, co z tym wszystkim zrobić, o co w tym wszystkim po prostu chodzi. Wynika to z tego, że nie mamy takich solidnych, duchowych podstaw do naszego życia. Co to znaczy? Nie do końca rozumiemy różnicę między duchem a materią. To jest niezmiernie istotne, to jest podstawa, aby rozumieć, że jesteśmy różni od tej energii materialnej. Energia materialna jest tymczasowa, natomiast energia wieczna, którą jesteśmy, czyli duch, jesteśmy duszą, siłą życia, ta siła życia jest wieczna. I jest jeszcze jedna charakterystyka. Energia materialna nudzi się, natomiast energia duchowa nie. Do energii duchowej, do ducha jesteśmy przyciągani, do ducha, do życia jesteśmy przyciągani, do tego mamy atrakcję. I potem też można zobaczyć, że na przykład kupujemy jakieś po prostu rzeczy, osiągamy jakieś po prostu cele i one w momencie zdobycia, kiedy już je mamy, po prostu nas przestają interesować. Jeżeli relacjonujemy do innych przez pryzmat tych ciał, to też się tym znudzimy. Praktycznie wszystko, co materialne, jest dla nas w konsekwencji, w efekcie końcowym nudne.
Czyli to, co potrzebujemy zrozumieć to bardzo mocno, że jesteśmy wieczni i potrzebujemy regularnych duchowych aktywności, aby osiągnąć satysfakcję, aby być taką istotą zadowoloną, wypełnioną. Czyli tym możemy nakarmić duszę. Duchowym pokarmem nakarmimy siebie, czyli swoją duszę, czyli duszę, którą jesteśmy. Bo my nie mamy duszy, tylko my jesteśmy właśnie duszą, tą duchową istotą. Takim duchowym pokarmem są rozważania duchowe, studiowania takiej wiedzy duchowej, a także wchodzenie w kontakt z elementami duchowymi, jakimi na przykład są mantry, słuchanie sobie takich dźwięków, powtarzanie takich dźwięków. To są dźwięki niematerialne, one pochodzą ze świata duchowego i one mają niesamowitą wibrację i efekt na nasze po prostu całe jestestwo, ale przede wszystkim doświadczamy właśnie spokoju, zadowolenia, takiej wewnętrznej satysfakcji. Także to jest taka bardzo, bardzo istotna po prostu rzecz. I oprócz tego, że wchodzimy w kontakt z tymi duchowymi elementami, potrzebujemy mieć relację i związek z najwyższą istotą, która jest stworzycielem tego uniwersum, ale jednocześnie jest istotą, która zna przeszłość, teraźniejszość i przyszłość wszystkich żywych istot. Jest istotą doskonałą. I jest to ktoś, kto jest naszym takim najdroższym po prostu przyjacielem i osobą, która nam naprawdę dobrze życzy, bezwarunkowo darząca nas po prostu troską i uczuciem. I teraz, jeżeli przyjmiemy przewodnictwo takiej osoby, będziemy szukali inspiracji i takiego natchnienia, co mamy robić w swoim życiu, to nasze życie będzie pełne po prostu pomyślności, zadowolenia. I też powinniśmy tą relację, którą po prostu nawiązujemy z tą najwyższą istotą, ona powinna być oparta właśnie o uczucie. I teraz jeżeli będziemy mieć taką uczuciową relację, taką opartą właśnie o to czyste uczucie miłości, to wtedy będziemy w stanie darzyć inne istoty uczuciem i będziemy w stanie nawiązywać relacje oparte właśnie o uczucie, to uczucie miłości, czyli uczucie troski i dawania, opiekowania się innymi żywymi istotami. Czasami na przykład ktoś, albo praktycznie bardzo wiele osób w tym świecie, praktycznie niedojrzałe osoby zawierają związki, w związku z tym nie są w stanie zaopiekować się emocjonalnie swoim potomstwem i takie osoby na przykład wchodzą w życie mając takie poczucie po prostu braku, że nie otrzymały uczucia miłości od swoich rodziców. Główną rzeczą, czego te istoty nie otrzymały, to nie zostały nauczone, jak się okazuje, uczucia.
Ale każdy z nas ma te uczucia i każdy z nas może zdecydować, w jaki sposób będziemy relacjonować do innych, czyli poprzez to uczucie miłości, czy poprzez pożądanie, czyli egoizm, chęć osiągnięcia czegoś. Czyli tak naprawdę, jeżeli chcemy tego wypełnienia, bo miłość jest tak jak powietrze, tak naprawdę, to potrzebujemy dawać to uczucie. Bo to dawanie wypełnia. Miłość jest dawaniem uczucia, nie braniem. Nie możemy wziąć miłości. Miłość jest uczuciem, doświadczymy tej miłości wtedy, kiedy będziemy ją okazywać innym żywym istotom. Ale szerzej ten temat omówię w innym filmiku. Także to, o czym dzisiaj chciałam powiedzieć, to jest to, że aby mieć takie pełne satysfakcji, zadowolenia i spokoju życie, bez lęków, bez niepokoju, bez trosk, bez większych trosk, bo to nie jest tak, że nas wszystko będzie po prostu omijać, ale poprzez te solidne duchowe podstawy będziemy w właściwy sposób do tego relacjonować. I nie będzie to nas tak targało, tarmosiło, szarpało, to, co się będzie wydarzało w naszym po prostu życiu. Także jest bardzo istotne rozumieć, że jestem duchową istotą i potrzebuję regularnych, codziennych aktywności, nie czasami, tylko tak samo jak codziennie karmimy to ciało, musimy je kąpać, wypróżniać i tak dalej, tak samo potrzebujemy codziennych duchowych aktywności, aby czuć takie poczucie równowagi, harmonii, zadowolenia. Także tego nam życzę. Każdy to powinien w swoim życiu zaaranżować, aby czuć się po prostu zadowolonym i szczęśliwym. I do zobaczenia.